Tutaj dorysuję taką strzałkę, to znaczy, że ja mam na osi w prawo od dwójki. Tak? W prawo od dwójki. I teraz słuchajcie, tutaj jest tylko w prawo, więc to by było kółeczko otwarte, ale jest jeszcze ta linia. I pamiętajcie, ta linia zamalowuje to kółeczko. No i dwójka, czyli x większe bądź równe od 2, czyli x należy od 2 do plus nieskończoności. Teraz x większe od 2 nie miało mi co zamalować. Strzałka jest w prawo, czyli ja będę miała od dwójki w prawo. Nie miało mi co zamalować, więc jest kółeczko otwarte. I nawias okrągły. Teraz mamy, zobaczcie, w lewo strzałkę, czyli ja na osi też zaznaczę w lewo od dwójki. Czyli będzie x należeć od minus nieskończoności do 2. Tak? A teraz x mniejsze od 2, czyli ja na osi zaznaczę w lewo, bo jest strzałka w lewo.